Jacek Hoga, dzień dobry. Dzisiaj o praprzyczynie i o tym, jak patrzy się na rzeczywistość zaistnienia świata z perspektywy współczesności. Znaczy, często jest tak, że, że ludzie rozmawiają, a używają słów inaczej, w związku z czym nie mogą się porozumieć. W związku z czym jest taki bon mot na przykład, który mogą użyć ludzie, którzy są ateistami, czyli wierzą, że świat istniał od zawsze albo powstał w wielkim wybuchu, która ta teoria zresztą wymyślona jest, jeśli dobrze pamiętam, przez kapłana katolickiego. I inaczej używają słów, w związku z czym, no właśnie, takie pytanie, a kto, kto stworzył Boga, jeżeli Bóg stworzył wszystko, tak? Pytanie jest bezsensowne z perspektywy logicznej, a nie z perspektywy teologicznej, bo z perspektywy jakby chrześcijanie patrzą na istnienie Boga, na, na stworzenie świata z perspektywy filozofii i teologii w tej właśnie kolejności, bo są pewne aspekty dotyczące stworzenia czy Boga, które są częścią filozofii i są te, które są częścią teologii. To znaczy mamy religię objawioną i te części wiedzy, to są rzeczy, których byśmy nie mogli wiedzieć bez objawienia. I są te rzeczy, które wiemy z logiki i, i z rozumu, z używania rozumu i w ogóle filozofia jest podstawą wszelkich nauk. I ponieważ dzisiaj kuleje, a oprócz tego inne nauki się oderwały od filozofii, w związku z czym, nie wiem, na przykład zasada niesprzeczności została porzucona, stąd też możemy mieć absurdy, zasada jakby definiowania słów i, i trzymania się tych, sensu tych słów została złamana, w związku z czym to też jest kolejny problem. I jakby można zacząć opisywać z perspektywy, to jest e, <laughs> filozofia w lesie przez chłopka dla chłopka, tak? W związku z czym nie jest to wykład i nie zamierza być to wykład uniwersytecki, to zamierza być przybliżenie rzeczywistości w pewnym zakresie, w związku z czym sposób używania słów może być nie najlepszy albo nie, nie taki, jakby wiele osób mogło oczekiwać, ale, ale nie, nie taki tego jest sens. Chodzi o to, żeby zrozumieć pewne rzeczywistości. Jakbyśmy mieli opisywać Boga. Po pierwsze, Bóg jest praprzyczyną. W związku z czym, jeśli ktoś mówi, kto stworzył Boga, no to zadaje taki dziwny kołobłąd tworzy, no bo praprzyczyna jest właśnie Bogiem. Ewentualnie można powiedzieć, że Bóg jest nieosobowy, Bóg nie ma intelektu, ale no Bogiem właśnie jest praprzyczyna i cel. Czyli Bóg jest przyczyną sprawczą i celową istnienia świata, czyli On powołał świat do istnienia i On jest celem istnienia. I teraz, skąd możemy wiedzieć, że, że Bóg istnieje? Z kilku, z kilku przesłanek, które znowu nie są częścią teologii, tylko są częścią filozofii. Jeżeli świat zaistniał, to musi mieć przyczynę. A więc istnieje Bóg z małej litery, no bo przyczyna, praprzyczyna wszystkiego jest nazwana Bogiem. No ale skąd wiemy, że Bóg może być jeden, a nie może być wielu? No bo praprzyczyna z definicji musi być jedna, znaczy e, to jest e, mm, źródło, tak? Źródło jest jedno. E, no to mamy już jednego Boga przez małe b i teraz pytanie, skąd możemy wiedzieć, że on ma intelekt? No, to, że mamy, że, że mamy do czynienia z intelektem, możemy z projektu wydedukować. Znaczy, jeśli zobaczymy zegarek, który jest o rzędy wielkości mniej skomplikowany niż drzewo, liść, ja czy wszechświat, to znaczy, że no, ma swojego stwórcę, tak? Nikt nie powie o zegarze, że to przez przypadek się stworzyły jakieś formy metalu, spotkały się z drewnem i szkłem i stworzyły zegarek. No, to jest absurdalne. Jeżeli mamy praprzyczynę, która ma intelekt, to musi mieć rozum, bo doświadczenie uczy, że rozum, rozum jest atrybutem osoby. No to jeżeli mamy Boga, który ma rozum, ma, jest osobą, no to możemy spytać, skąd wiemy, że jest wszechpotężny, czy skąd wiemy, że jest wszechmocny. Z innej zasady filozoficznej, którą kiedyś już tutaj użyłem, czy na kanale Fundacji, która jest bardzo często niezrozumiana, a jest obiektywną <laughs> rzeczywistością. Znaczy skutek nigdy nie może być większy od przyczyny. W związku z czym e, e, przyczyna musi być potężniejsza od wszystkiego, co istnieje. Stąd też Bóg jest najpotężniejszy. I znowu, o, cały czas na poziomie filozofii. Bóg jest potężniejszy niż cokolwiek innego, co istnieje, niż jakiekolwiek stworzenie, e, niż nawet suma stworzeń, e, no bo przyczyna zawsze jest większa od skutku. I ta, to zdanie e, może budzić olbrzymie oburzenie ludzi, którzy nieprecyzyjnie używają języka. To znaczy, e, taki zarzut można zrobić, to nawet było w jakimś komentarzu tam, gdzie tego użyłem, że jak się potknę i przewrócę i zginę, to przyczyna jest mniejsza od skutku, bo tylko się potknąłem, a zginąłem. Ale to jest mylenie przyczyny i przypadłości. Jakby przyczyną mojego potknięcia się i śmierci nie było to, że się potknąłem, to jest przypadłość istoty, mnie, osoby. Tak? Ruszam się, ponieważ żyję, w związku z czym jestem w stanie się potknąć i jestem w, stracie, w stanie stracić życie w, na, w następstwie tego, tej przypadłości. W związku z czym e, no, niepotknięcie się jest przyczyną, chociaż kolokwialnie tak możemy powiedzieć, tylko przyczyną jest to, że jestem istotą, która się porusza i która może w następstwie błędów w poruszaniu się doprowadzić do utraty życia. Ale nie jestem w stanie doprowadzić w, przy, w następstwie swoich przypadłości, akcydensów, doprowadzić do tego, że będę miał życie wieczne na przykład, tak? No bo e, życie wieczne to będzie coś większego niż, stwór, niż autor, niż stwórca, czy w tym przypadku ja. Ja nie jestem w stanie dać sobie życia wiecznego, bo to jest większe ode mnie, a skutek nie może być większy od przyczyny. W związku z czym innym przykładem, który może ułatwić zrozumienie sensu tego zdania, że zawsze skutek jest mniejszy od przyczyny, będzie arcydzieło. Czy to będzie rzeźba, płaskorzeźba, czy to będzie fresk, czy to będzie zegar jakiegoś rzemieślnika, czy kielich wspaniały, mszalny. To są rzeczy, które ktoś stworzył i są to rzeczy nieożywione, jakieś doskonałe narzędzia albo dzieła sztuki, ale z definicji są one czymś mniejszym od jakiegokolwiek człowieka, nawet mającego kłopoty, upośledzonego. On zawsze będzie czymś większym niż największe arcydzieło. W związku z czym słusznie powiedział kiedyś Adam Michnik, że najwspanialszą rzeczą, która jest, bierze w nim jego początek, jest jego syn. I to niekoniecznie świadczy o tym, że, że jest kiepskim intelektualistą, to świadczy o tym, że jest człowiekiem i że, że skutek nie może być większy od przyczyny. I tutaj mamy kolejną rzecz. Co do ilości w pewnym sensie, mój syn może, czy moja córka, czy ja w stosunku do ojca, każde dziecko w stosunku do swojego ojca może być większa, ale ilości, a nie jakości. To znaczy ktoś, kto jest na przykład, nie wiem, synem zbrodniarza, a sam się stara żyć bardzo poczciwie, e, będzie ilości w cudzysłowie większy od swojego ojca, ale nie będzie większy w sensie jakości, znaczy nadal jest człowiekiem, który, który jest śmiertelny, który się myli, który popełnia błędy, po, y, używa swojej woli i intelektu w kierunku dobra, czyli y, skutki jest w stanie osiągnąć większe, ale nie większe od siebie. Czyli człowiek zły osiąga mniejsze skutki niż człowiek dobry, ale człowiek dobry nigdy nie osiągnie skutków większych niż, e, niż on sam. To znaczy nie jestem w stanie stworzyć czegokolwiek, ani współuczestniczyć w daniu życia większego e, jakościowo niż moje własne życie. I teraz dalej, jak spojrzymy na... Czyli mamy tak, mamy Boga, który ma osobę, który ma intelekt, który jest wszechpotężny i jest jeden. E, to są atrybuty Boga, które istnieją na poziomie filozofii e, klasycznie uczonej, czy to jeszcze w starożytności, czy w średniowieczu, czy nawet jeszcze w nowożytności. Dzisiaj mamy wielką epokę upadku myślenia, w związku z czym to jest bardzo trudne do zrozumienia, ale zajęło to dziewięć minut i, i, no i jest wszystko wewnętrznie spójne. Dobrze, jeżeli mamy następne pytanie, może pojawić się, które już Jest prawdopodobne na poziomie filozofii. Powiedziałbym, że może nawet w pewnym sensie pewne, ale pewność absolutną mamy dopiero dzięki objawieniu, znaczy miłość Boża. Jeżeli coś jest absolutnie doskonałe, to nie może zawierać żadnej wady. Zło jest brakiem dobra. W związku z czym jeśli Bóg jest rozumową osobą wszechpotężną, to nie może być zły z definicji. Nie da się, żeby był zły, bo jest doskonały, jest doskonalszy od wszystkiego, co istnieje razem. W związku z czym nie ma, nie ma żadnego uchybienia. Jest perfekcyjny w swojej prostocie, bo znowu w przeciwieństwie do współczesnej technologii, która nam narzuca pewien sposób myślenia, im coś jest doskonałe bardziej, tym bardziej jest proste, a nie bardziej skomplikowane. My patrząc na naszą technologię, na komórki, na samochód, który gdzieś tam stoi, na, na, na komputery i tak dalej, mamy wrażenie, że im coś jest bardziej skomplikowane, to jest prostsze, ale każdy programista, każdy mechanik powie, że im coś jest prostsze, to jest bardziej doskonałe, bo taka jest ogólna filozoficzna zasada. I my, żeby osiągnąć pewne bardziej skomplikowane narzędzia, musimy posuwać się do właśnie skomplikowania. Bardziej, żeby mieć bardziej, bardziej doskonałe narzędzia, musimy się posunąć do ich skomplikowania. Bóg ma na odwrót. Ponieważ jest doskonały, to jest doskonale w stanie stworzyć rzeczy proste i perfekcyjnie działające zgodnie z jego zamierzeniem. A więc mamy miłość. Miłość można wydedukować z, z doskonałości, a jeżeli mamy miłość w pełni doskonałą, to miłość w pełni doskonała nigdy nie jest egoistyczna. I chociaż Bóg, ponieważ jest doskonały i nie ma żadnego braku, nie potrzebował naszego istnienia, tak jak my nie potrzebujemy, nie wiem, posiadać, nie wiem, zwierząt, jakiegoś przedmiotu, nawet ukochanej żony, nie jest ona konieczna do naszego istnienia, ale czujemy tą potrzebę, tak? Czy to będzie przedmiot, czy to będzie człowiek, czy to będzie przedmiot, czy zwierzę, czy człowiek, w tej hierarchii oczywiście, że człowiek jest najbardziej istotny, no i że jest rząd wielkości olbrzymi przepaści pomiędzy nimi, to nie potrzebujemy, nie wiem, córki, przyjaciela, żony, drugiego człowieka w sposób bez, bezwzględny do istnienia, do istnienia i tak naprawdę nie potrzebujemy go do, obiektywnie, chociaż to może być trudne, do zaistnienia szczęścia wewnątrz nas. A na pewno nie potrzebuje tego Bóg, bo jest doskonały. W związku z czym Bóg nie z potrzeby, nie z konieczności, ale z miłości, z, z przelewania się miłości stworzył świat. I teraz, jeżeli mamy doskonałą miłość, to ona się nie zatrzyma na przedmiocie czy zwierzęciu. Jeżeli chcemy doskonałego spełnienia miłości w porządku naturalnym, to będziemy szukać człowieka, który może być naszym człowiekiem, przyjacielem, to znaczy obdarzyć nas wzajemnie miłością, bo przyjaźń to też jest forma miłości. Miłością, czyli poszukiwaniem dobra Z własnej nieprzymuszonej woli. Przedmiot może zaspokajać nasze estetyczne potrzeby, czy nasze praktyczne potrzeby. Zwierzę może zaspokoić pewne emocjonalne potrzeby, czy, czy przydatne, czy, czy praktyczne, natomiast nie zaspokoi potrzeb na poziomie miłości. I tutaj też trzeba zaznaczyć, że miłość nie jest uczuciem. Miłość jest aktem woli, w związku z czym zwierzęta są w stanie na poziomie emocjonalnym nas jakoś tam zaspokoić, że, że mamy radość z patrzenia na szczeniaka albo na posłuszne zwierzę, albo na, nie wiem, piękną kaczkę, dumnego koguta chodzącego po, po ogrodzie i tak dalej. Natomiast no, tylko człowiek jest w stanie nas zapełnić tą dziurę poszukiwania miłości, czyli odwzajemnionej, dobrowol-, odwzajemnionego, dobrowolnego poszukiwania czyjegoś dobra. W związku z czym, jeśli my tak mamy, to o ileż bardziej ma tak Bóg w sposób doskonały, bo jest doskonałą miłością, bo jest doskonały. Jest doskonale wszechpotężny, doskonale inteligentny, doskonale wolny i doskonale jest miłością, o czym to już wiemy z objawienia, że sam siebie tak nazwał. W związku z czym, jeśli jest miłością, to nie wystarczyło mu stworzenie świata materii, bo tak jak uczą scholastycy, świat nieożywiony, czyli minerały na przykład, chwalą Boga swoim istnieniem, czyli odzwierciedlając atrybut Boga w istnieniu. Zwierzęta odzwierciedlają, czy rośliny może odzwierciedlają, chwalą Boga poprzez odzwierciedlenie Jego istnienia i odzwierciedlenie Jego życia. Zwierzęta odzwierciedlają i chwalą Boga poprzez istnienie, życie i uczucia. Natomiast my możemy w sposób najdoskonalszy odwdzięczyć się Bogu, ponieważ obdarowani jesteśmy wolną wolą i możemy odwzajemnić miłość. To znaczy, pomimo że Bóg wyprzedził miłość i nie jesteśmy w stanie Mu dać więcej niż On nam samym, czyli nie jesteśmy w stanie obdarować w sensie obiektywnym Boga, to jesteśmy Go w stanie obdarować w sensie aktu woli, to znaczy i tak naprawdę na tym polega miłość, nie? Bo to, czy żona, nie wiem, będzie w stanie przyrządzić mi dobry obiad, czy jej nie wyjdzie ten obiad, jest trochę drugorzędne z perspektywy aktu miłości, tak? Bo jeżeli akt woli był zrobić mężowi jak najlepszy obiad, jaki on lubi, a będzie tam przyprawa nieboszczki żony, to znaczy po prostu ziemniaki czy mięso się przypalą, to, no to, to nie obniża aktu woli, obniża tylko jakieś tam atrybuty smakowe, ale to nie jest w tym przecież najistotniejsze. Czyli jeżeli spojrzymy z perspektywy filozoficznej, to nagle się okazuje, że Bóg jest jeden, jest doskonały, jest doskonałym intelektem, doskonałą wolnością, w sensie doskonałą osobą, która ma wolę, jest doskonałą miłością.
I która religia objawiona jest w stanie to rozpoznać? No tylko jedna właściwie, bo inne sobie uzurpują to. Które są natomiast rzeczy, których nie możemy na poziomie filozofii rozpoznać. Na poziomie filozofii nie da się rozpoznać, chociaż można by przypuszczać, ale na pewno nie, nie da się rozpo-, rozpoznać e, trójjedyności Boga. To już jest część objawienia, wcielenie jest częścią objawienia. Ale kończ, kończąc ten pseudofilozoficzny czy protofilozoficzny e, mini wykład, e, można by powiedzieć dobrze, mamy człowieka, który jest stworzony na obraz i podobieństwo Boga z miłości Bożej, która się z niego przelewała jakby. On szukał kogoś, osoby zewnętrznej, która by mogła odwzajemnić miłość, stąd nasze istnienie. I to jest przyczyna e, sprawcza naszego stworzenia. A jaka jest przyczyna e, celowa naszego istnienia? Przyczyna celowa naszego istnienia jest taka, że Bóg chce, żebyśmy Go chwalili w sposób jak najbardziej doskonały, a w sposób przyrodzony nie możemy Go chwalić doskonale. Jaka jest różnica pomiędzy chwaleniem Boga w sposób przyrodzony, mam wrażenie, że mi się ręka trzęsie, w sposób przyrodzony, a w sposób naturalny. W sposób naturalny chwalić Boga możemy na poziomie rajskim, czyli naturalnego dobra, ale nie jesteśmy w stanie w sposób nadprzyrodzony chwalić Boga. W sposób nadprzyrodzony możemy chwalić Boga dopiero wtedy, kiedy byśmy mieli udział w Jego oglądaniu twarzy, w oglądaniu Go twarzą w twarz, to znaczy w niebie. Jaka jest różnica pomiędzy jednym a drugim? Raj był możliwy na poziomie naturalnym, znaczy Bóg nas stworzył, dał nam pewne atrybuty. Mogliśmy, jeśli Adam i Ewa by nie zawalili sprawy, chwalić Boga na poziomie naturalnym, ale i to już, to co teraz mówię, to jest oczywiście już teologia, nie filozofia. Bóg, ponieważ jest doskonały, potrafi z największego zła wyprowadzić jeszcze większe dobro, a co więcej jest w stanie je przewidzieć. W związku z czym, chociaż stworzył nas w porządku naturalnym, to obdarował nas zbawieniem i zadośćuczynieniem i współuczestnictwem w pewnym sensie w życiu Jego, w możności, czyli w niebie, ze względu na zadośćuczynienie, którego nie byliśmy w stanie zrobić na poziomie naturalnym, bo stworzenie nie jest w stanie uzupełnić wady, którą zrobiło poprzez obrażenie Stwórcy, ponieważ nie jest w stanie wyrównać Na tym polega sprawiedliwość, oddać każdemu, co jemu należne. Ale obrażenie istoty doskonałej nie jest w stanie być naprawione przez istotę niedoskonałą, bo, bo, bo poziom obrazy majestatu jest zbyt wysoki. I w to wchodzi Bóg w historię i poprzez objawienie, poprzez wejście Pana Jezusa na świat, ofiarowanie siebie samego, czyli życia Boga za nas wszystkich. No i zapłacił z nawiązką tak gigantyczną, że wręcz nieskończoną. Ale właśnie to jest niesamowite, że my nie mogliśmy uzupełnić winy, czy usprawiedliwić winy. Jedynym naszym usprawiedliwieniem jest krzyż, ale z kolei krzyż jest zapłaceniem z taką nawiązką, jakby, nie wiem, jakby, nie wiem, mój syn ukradł batonik w sklepie, a ja przyszedł do właściciela sklepu i dał mu o rzędy wielkości więcej niż cała jego sieć sklepów jest warta. I w ten sposób mamy to, że możemy jako ludzie potencjalnie w możności, dzięki zasłudze Boga, który stał się człowiekiem, być w niebie i chwalić Go i mieć udział w nadprzyrodzonym życiu Boga i oglądać Go twarzą w twarz. I to jest przyczyna celowa naszego istnienia. Przyczyną sprawczą naszego istnienia jest to, że Bóg e, chciał stworzyć nas. Mam nadzieję, że to jest jakoś przydatne. E, plan był taki, żeby zatrzymać się na poziomie filozoficznym, ale nie dałem rady. E, mam nadzieję, że, że, że dalsza część jest jakoś spójna e, z pierwszą. W związku z czym tak, e, jakkolwiek to jest trudne, bo to też jest taka rzecz, którą warto pamiętać, w sprawach moralnych i religijnych nie, nie starczy siła argumentu. Jeszcze musi być moment otwarcia duszy, żeby przyjąć zrozumienie. Nie wystarczy, że udowodnimy, że aborcja jest zbrodnią. Jeszcze musielibyśmy mieć ten moment, kiedy druga strona jest otwarta, żeby przyjąć ten argument. Jest to niesamowite, no ale nie jest to matematyka. A nawet w matematyce jeden z moich synów się kłócił, że osiem razy trzy to nie jest dwadzieścia cztery. Nie, to nawet chyba było trzy razy trzy, że to nie jest dziewięć, ale osiem i przez dziesięć minut zawzięcie się kłócił jako brzdąc, mając pełne przekonanie co do tego, że mówi prawdę. I musiał przyjść ten moment, kiedy się otworzył nawet na tak prostą prawdę, jak to, że trzy razy trzy jest dziewięć, a nie osiem. W związku z czym z nadzieją, że trafiłem w moment, kiedy, e, kiedy jest to otwarcie w jakimś słuchaczu. E, pozdrawiam i do zobaczenia.